Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. W tym wesołym czasie ja na pewno będę życzyła wszystkim moim bliskim wszystkiego, co najpiękniejsze i najmilsze. Ale pojawia się pewien dylemat. Jak to zrobić? W sposób klasyczny i tradycyjny, a może jednak wirtualny? No właśnie, jak to robią Polacy? Czy otrzymujesz albo wysyłasz takie klasyczne, tradycyjne kartki świąteczne?
Nie, nie wysyłam i nie otrzymuję i bardzo tego żałuję, niestety.
Tą tradycję podtrzymujemy jak najdłużej po prostu.
A komu wysyłamy?
Najbliższym znajomym, kolegom z pracy, wszystkim tym, którzy o mnie pamiętają.
A dużo tych kartek panowie wysyłają?
Około 20-30.
Jak byłam mała, to robiłam dużo kartek.
Robicie własnoręcznie komuś kartki świąteczne, takie laurki? A komu?
Mamie.
Mamie?
A mi wszystkim, co lubię.
W moim przekonaniu tradycja wysyłania kartek świątecznych nie zaginie.
Nie, już dzisiaj drogą mailową wszystko.
Dzisiaj to są już maile tradycyjne.
Tradycyjne maile.
Tak jest. A jak się trafi jakaś kartka, to od bardzo starych ludzi, którzy nie wiedzą, jak otworzyć laptopa.
Mam taką propozycję. Połączenie trochę nowoczesności i tradycji, czyli zrobienie sobie selfie, które potem stanie się realną, nadzwyczajną, tradycyjną kartką, która powędruje do pana bliskiej osoby, ok? Zrobimy? Świetnie. <laughs> 3, 4. Dobra kartka. <laughs> Dla żony, dla żony.
Dla żony, oczywiście.
I wyślemy komuś fajnemu, bliskiemu, na przykład Mikołajowi wyślemy, co? Ekstra.
No właśnie, Kasi się udało, to my